Cześć, poczekaj chwilę, zatrzymaj się, zatrzymaj się, nie biegnij. Żyjemy teraz w bardzo ciężkich czasach, kiedy tylko biegniemy. A czasu, żeby zastanowić się chwilę nad sobą, jest mało. Ciągle działamy od zadania do zadania. I teraz chciałabym bardzo, żebyś chwileczkę mnie posłuchała, chwileczkę mnie posłuchał. Jestem kobietą, matką, żoną, normalną dziewczyną. Mam 42 lata. Moja droga życiowa doprowadziła mnie do tego momentu, że postanowiłam walczyć z otyłością Polek i Polaków w naszym kraju. Brzmi bardzo dumnie, ale udaje mi się to. Wielu z nas, tak jak ja jeszcze niedawno myślałam, jest przekonanym, że jeżeli przytyjemy, jeżeli nie możemy na siebie patrzeć w lustro, jeżeli nie potrafimy, nie wiemy jak schudnąć, poczuć się lepiej, poczuć sprawczość, polubić siebie. I jesteśmy przekonani, że tak już musi być, że musimy ważyć te 20 kilo więcej. Pamiętamy nasze figury sprzed lat, ale tutaj dzieci, po dzieciach się nie dało schudnąć, ciężka praca, stresująca praca, nie ma czasu na nic, nie ma czasu na siłownię, nie ma czasu na posiłki, na przygotowanie posiłków, nie ma kasy na personalnych trenerów, na diety pudełkowe, od razu, broń Boże, diety pudełkowe. Jestem tu po to i mówię do Ciebie, że chciałabym Ci pomóc, tak jak pomogłam już wielu osobom i zmieniłam ich życie. Też brzmi dumnie, ale jest to fakt. Swoją przemianę oczywiście zaczęłam od siebie. Zaczęło się tutaj, skończyło się tu. Przez wiele, wiele lat nie mogłam schudnąć, ważyłam 25 kilo więcej. I już stwierdziłam, że no, już jestem w takim wieku, też słyszałam od rodziny, że no 40-letnia kobieta, no to już nie będzie wyglądała jak 20-letnia kobieta. Że te kilogramy po prostu muszą zostać, bo z wiekiem tak jest. Udowodniłam sobie i wielu osobom, chociaż nie chciałam udowadniać nikomu, ale udowodniłam przede wszystkim sobie, że mogę to zmienić. I teraz chciałabym, żebyś ze mną spróbował zmienić również siebie.
Jesteś przekonany, że żeby schudnąć, musisz 3 razy chodzić na siłownię i wciskać z siebie poty. Nie będę tego Ci proponować. Uważasz, że żeby schudnąć, musisz przejść na dietę. Jest tyle wynalazków diet, że już można się totalnie pogubić, a konsekwencje tych diet dopiero będziemy znać po wielu latach. Więc ja nie proponuję Ci żadnej diety. Chcę, żebyś ze mną zmienił kilka zasad, jeśli chodzi o jedzenie. Kilka prostych zasad, które nie wymagają kupowania nie wiadomo jakichkolwiek wydziwionych produktów, ale jeść to, co lubisz, ale według zasad, prostych zasad, o których mówię na moim kanale. Ale co najważniejsze, co zmieniło moje życie, to podejście do aktywności fizycznej. Kiedyś katowałam się treningami, które nie dawały mi nic, a tylko powodowały stres organizmu, a na wadze nic nie spadało. W centymetrach, w obwodach nic się nie działo. A teraz możesz mi uwierzyć, że dla mnie liczba 7 stała się moją szczęśliwą liczbą. Nigdy nie wierzyłam w szczęśliwe liczby, ale liczba 7 stała się właśnie początkiem mojej zmiany. 7 jak 7-minutowy trening. 7-minutowy trening jest krótki. I ja chciałabym Cię prosić, żebyś poświęcił dla mnie 10 minut Twojego dnia, czyli z 12 godzin tylko 10 minut ze mną. Podczas tych 10 minut, a tak naprawdę 7 minut ćwiczeń prostych, które powodują, że każdego dnia uwalniasz hormon o nazwie iryzyna. Brzmi jak magia, co to w ogóle jest, nikt o tym nie słyszał. Natomiast ja wierzę w naukę i przez lata, szukając sposobu na dojście do figury, o której marzyłam, o której się dobrze czułam i czułam się pewna siebie. Wiem, że wygląd to nie wszystko, ale ja akurat miałam taką potrzebę, żeby wrócić do sylwetki sprzed moich dwóch ciąż. Urodziłam dwójkę cudownych, mądrych chłopaków, ale <laughs> przy urodzeniu ich ważyli 4 kilo, więc mój brzuch był totalnie, totalnie taki. I teraz jak to jest możliwe, że ten brzuch wygląda tak? Poprzez 10 minut dziennie ćwiczeń.
Ćwiczenia, które wykonujemy, aktywują hormon iryzynę. Czyli ja pokazuję specjalne ruchy, proste, nieskomplikowane, nie za szybkie, które aktywują ten hormon. A hormon iryzyna przez 24 godziny po aktywacji poprzez ćwiczenia będzie Ci spalał tkankę tłuszczową. Każdego dnia ten proces będzie trwał i po tygodniu możesz zobaczyć już różnicę w obwodach. Mogę nazwać to, że to jest najszybszy sposób chudnięcia, ale w sposób zdrowy, ponieważ po pierwsze nie przemęczasz organizmu, nie katujesz się, nie stosujesz jakichś diet nie wiadomo jakich, a nagle centymetry lecą, a lecą gdzie? W najbardziej opornych do zrzucenia wagi miejscach, czyli takich jak brzuch, uda, u kobiet właśnie biodra, ale przede wszystkim u mam po latach trzyma się ta tkanka tłuszczowa na brzuchu. Nie ma mięśni, nic tutaj się nie dzieje. U panów ze względu na ilość pracy, stres, jedzenie w ciągu dnia, byle czego, wieczorem najadanie się, to wszystko powoduje, że nasz metabolizm zwalnia, a przychodzimy do domu padnięci i nie chce nam się już wszystko. Więc jeżeli poświęcisz mi to 10 minut, a stworzyłam kanał na YouTubie po to, żeby zacząć proces uświadamiania, że nie musisz ćwiczyć ciężko i na siłowni, że nie musisz iść na jakąś wykluczającą dietę. Wystarczy, że będziesz ruszał się 10 minut dziennie. Nie musisz mieć stroju do ćwiczeń. Wystarczy kupić za 30 zł matę. Wejść na mój kanał, zobaczyć 7-minutowy trening i tak jak stoisz, po prostu zaczynasz go robić. Następnego dnia robisz go znowu. Po tygodniu zaczynasz lubić te treningi, no bo zaraz się kończą, one są króciutkie. Natomiast aspektów zdrowotnych dla Twojego ciała, dla Twojego organizmu, dla Twojego przedłużenia życia, dla ochrony Ciebie przed chorobami cywilizacyjnymi, tymi, które wynikają z otyłości brzusznej, z otyłości trzewnej, jest ich cała wielka lista. Ty możesz spowolnić, zlikwidować proces chorobowy.
Nie przez tabletki, ale poprzez ruch i zdrowe jedzenie. Nie namawiam Cię do kupowania cudów na talerzu, ale do jedzenia tego, co sam chcesz, kochasz. Chcę Ci pomóc w ten sposób, żeby każdy ruch, każde ćwiczenia, które wykonujesz, żeby się wykonywał z chęcią, z satysfakcją, z nieprzemęczeniem się i z tym, że kolejnego dnia wstaję, robię, wstaję, robię, wstaję, robię. Po tygodniu, kurczę, mierzę brzuch, nie mam 3 centymetrów. Jak to się dzieje? A dzieje się dlatego, że aktywujemy właśnie hormon iryzynę, która zamienia białą tkankę tłuszczową w brunatną, a brunatna spala tkankę tłuszczową. Tą właśnie białą, tą właśnie, której nie chcemy. Kolejna sprawa, jeżeli ćwiczysz codziennie, przyspieszasz swój metabolizm i on po prostu coraz szybciej, szybciej, szybciej działa. Dzięki temu trawisz, regularnie opróżniasz organizm z toksyn i z posiłków. Jesteś w stanie szybciej zmetabolizować insulinę, glukozę oraz posiłek dzięki temu, że to wszystko szybciej działa. Więc stworzyłam kanał na YouTubie dla każdej osoby, która zrezygnowała już, która się już poddała i która myśli, że już nic w życiu się z jej wagą nie zmieni. Że nigdy nie założy spódnicy, bo ma celulit. Że nigdy nie założy koszuli dopasowanej, bo ma brzuch. Że będzie wstydzić się na weselu albo odchudzać się przed wakacjami, żeby wyjść na plażę w stroju. My możemy zacząć ten regularny proces spokojnie, bez stresu, ćwicząc codziennie kilka minut i jedząc to, co jesz codziennie, tylko w właściwy sposób. Jeżeli jesteś ciekawy i chcesz wejść na drogę, którą ja przeszłam i jestem tutaj dla Ciebie, chcę Ci pomóc i nie będę wciskać Ci niczego, czego nie chcesz. Odpowiem Ci na każde pytanie. Będę prowadzić Cię przez tą drogę do chudnięcia. Biorę Cię pod swoje ramiona i obiecuję Ci, że jeżeli zostajesz ze mną, Za kilka miesięcy będziesz nowym człowiekiem. Tak jak wiele, wiele osób, które odkryły 7-minutowe treningi, zdrowe jedzenie i w tym momencie dziękują za to, że zmieniłam ich życie. Bo wyobraźcie sobie, że ktoś miał 120 cm w pasie, a po 2 miesiącach ma 85. Bez dużego wysiłku, tylko ruszając się 10 minut dziennie, jedząc tak, jak ja rekomenduję w swoim kanale. Mój kanał to Anna Siemion 7 minut, czyli jesteś właśnie na moim kanale. Jestem też na Instagramie, można mnie znaleźć, zobaczyć zmiany kobiet, nieważne ile mają lat, 40, 50, 60. Miały brzuch? Nie ma brzucha. Jak to jest w ogóle możliwe? Pewnie nic nie jadła, pewnie zażerała się. To jest w ogóle niemożliwe, to z ćwiczeń nie wynika. Natomiast to wynika z naszej anatomii i budowy naszego organizmu oraz składu naszego ciała. Hormon iryzyna, o której się nie mówi, bo to nie pasuje dla świata fitnessu, dla lobby fitnessowego, ale na świecie się już mówi. W Polsce jeszcze o tym nie mówimy, bo trzeba chodzić na siłownię, trzeba kupować karnety, trzeba płacić trenerowi, trzeba płacić za rozpisane diety, trzeba płacić, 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 płacić. Ja się na szczęście w pewnym momencie zatrzymałam w tym płaceniu, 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 kupowania pudełek, których nienawidziłam. Zaczęłam jeść ze szczęściem, z oczekiwaniem na posiłek, który kocham i z oczekiwaniem na trening, który wykonam, bo wiem, że po nim przez 24 godziny, nieważne co robię, moja tkanka tłuszczowa będzie znikać. Pozbyłam się insulinooporności, pozbyłam się nadciśnienia po tym, jak moje kilogramy zeszły. Czuję się pełna energii, zaczęłam wierzyć w siebie, zaczęłam się sobie podobać, zaczęłam chodzić, kupować ciuchy, o których marzę i mogę powiedzieć, że teraz to wszystko, co przeszłam, chcę przekazać Tobie. Jeżeli Cię przekonałam, z czystej ciekawości wejdź na mój kanał, zasubskrybuj, zobacz, co tam jest, zobacz plan ćwiczeń i pisz do mnie. Pisz do mnie na Instagramie, zawsze Ci odpowiem. Pisz do mnie na TikToku. Jestem tu dla Ciebie i chcę Twojej zmiany. I nie myśl sobie, że jestem kolejną osobą, która wciska Ci kit. Nie. Moją misją jest walka z otyłością, walka ze śmiertelnością przez choroby, które sami czasami się prosimy.
I to jest właśnie moja misja, której się trzymam. Zdrowie i walka z otyłością. Dziękuję ślicznie, że mnie wysłuchałeś. Teraz możesz dalej biec tam, gdzie biegłeś. <laughs> Natomiast dziękuję jeszcze raz. Zostań ze mną. A jak za miesiąc się spotkamy i pogadamy, to będziesz bardzo zaskoczony. Buziaki.